Witajcie! Dziś przyjrzymy się systemowi enova365 CRM, który oferuje zaawansowane narzędzia do optymalizacji procesu obsługi reklamacji. Jeśli szukacie sposobu, aby uczynić ten proces bardziej efektywnym i przyjaznym zarówno dla klientów, jak i dla pracowników, ten temat jest właśnie dla Was. Właściwa konfiguracja systemu to klucz do sukcesu. Aby w pełni wykorzystać możliwości enova365, niezbędne jest skonfigurowanie trzech kluczowych modułów: CRM, Workflow oraz zlecenia serwisowe. Dzięki tej konfiguracji możecie dokładnie odzwierciedlić proces składania, rozpatrywania, a także obsługi reklamacji, zarówno w okresie gwarancyjnym, jak i pogwarancyjnym. Jak wygląda schemat procesu reklamacji? Po pierwsze, klient składa reklamację przez pulpit kontrahenta, tworząc zlecenie serwisowe o definicji reklamacja. Następnie system generuje powiadomienie do panelu Workflow dla operatora biura obsługi klienta. Co ważne, w przypadku konieczności naprawy pogwarancyjnej, na którą klient wyraził zgodę, proces jest kontynuowany, aż do wysyłki sprzętu z powrotem do klienta. System enova365 CRM dysponuje niezwykle istotnymi funkcjonalnościami. Automatyzacja powiadomień sprawia, że operatorzy BOK są natychmiast informowani o nowych reklamacjach. Integracja z modułem finansowym umożliwia automatyczne wystawianie faktur za naprawy pogwarancyjne. Pulpit kontrahenta daje klientom możliwość samodzielnego składania reklamacji, co znacząco poprawia ich doświadczenie. Monitorowanie czasu reakcji oraz realizacji zleceń zgodnie z umowami SLA zapewnia, że każdy proces jest przejrzysty i zgodny z ustalonymi standardami. A pełna historia napraw dla każdego urządzenia daje wgląd w dotychczasową obsługę. Zastanawiacie się, jakie korzyści przynosi optymalizacja procesu reklamacji? W pierwszej kolejności zwiększa satysfakcję klientów dzięki szybszej i bardziej przejrzystej obsłudze. Automatyzacja rutynowych zadań przekłada się na poprawę efektywności pracy zespołu i redukcję błędów. Dodatkowo, możliwość generowania raportów i analiz dotyczących reklamacji wzbogaca Wasze podejście do dalszych działań. System automatycznie monitoruje też czas reakcji i realizacji, co pomaga w przestrzeganiu umów SLA. Optymalizacja procesu obsługi reklamacji z enova365 CRM to nie tylko usprawnienie pracy w dziale obsługi klienta, ale także klucz do budowania pozytywnego wizerunku firmy. Dzięki automatyzacji, przejrzystości i łatwemu dostępowi do informacji, zarówno klienci, jak i pracownicy mogą cieszyć się sprawnym oraz efektywnym procesem reklamacyjnym. Jeśli szukacie rozwiązań, które pozwolą na lepsze zarządzanie, warto rozważyć skorzystanie z usług doświadczonych specjalistów firmy neoSmart. To krok ku efektywności i zadowoleniu klientów. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.